Od 2 lat prowadzimy doświadczenia związane z szukaniem najlepszych rozwiązań eliminujących problem ordzawień. Coraz więcej mamy gali, coraz więcej mamy goldena. Ostatnie sezony były niezbyt sprzyjające, chłody w czasie kwitnienia, po kwitnieniu. To wszystko skutkowało tym, że ordzawień było na owocach sporo. Od 2 lat szukamy rozwiązań. Pierwsze bardzo ciekawe wyniki otrzymaliśmy w 2013 roku. Pewne rzeczy nas zaintrygowały, zafascynowały i powtórzyliśmy je z innymi kombinacjami, dodatkowymi kombinacjami w roku 2014. Otrzymaliśmy naprawdę bardzo ciekawe i bardzo obiecujące wyniki, które ewidentnie pokazują, że można jeszcze bardziej zwiększyć ochronę przed ordzawieniami, niż tylko stosując tradycyjne gibereliny, które są w pewnym sensie standardem w tym momencie. Co robiliśmy i co osiągnęliśmy? Wyszliśmy z założenia, że jeżeli same gibereliny to jest rzecz niewystarczająca, bo mimo stosowania tych produktów nadal obserwuje się istotne uszkodzenia, to musimy zastanowić się, czy powinniśmy zastanowić się, jak <clears throat> wspomóc jeszcze działanie tych produktów, albo jakie dodatkowe czynniki fizjologiczne wzmocnić, żeby wspólnie z giberelinami osiągnąć efekt. Tak? Analizując różne możliwości poprawy ochrony przed ordzawieniami, doszliśmy do wniosku, że kluczem może być tutaj wapń. Czyli zwiększając zawartość wapnia w zawiązkach, powinniśmy uzyskać również pozytywny efekt w postaci mniejszej ilości ordzawień. Doświadczenie polegało na tym, żeby w okresie ryzykownym dla zawiązków, ze względu na pojawienie się ordzawień, już wapń był w roślinie. No jest tylko w tym momencie jeden system. Rozwiązaniem okazały się preparaty, które aktywują pobieranie wapnia, wykorzystując tutaj pompę auksynowo-wapniową. Nasz wybór padł na biocal. Zastosowaliśmy ten produkt w szeregu kombinacji i okazało się, że rzeczywiście efekty są bardzo ciekawe. W przypadku stosowania giberelin osiągnęliśmy 9% zawiązków z ordzawieniami, przy kontroli 16%, a w przypadku stosowania preparatu biocal ilość ordzawionych zawiązków to tylko 5%. Także widać wyraźnie, że w stosunku do kontroli ta redukcja była trzykrotna, czyli 3 razy mniej ordzawionych zawiązków osiągnęliśmy, stosując preparat biocal w porównaniu z kontrolą. Jest rzeczą bardzo interesującą i ciekawą, że jest to pewien bagaż na przyszłość, pozytywny bagaż, dlatego że wapń, który w tym okresie został dostarczony zawiązkom, na pewno będzie miał pozytywny wpływ na późniejsze cechy jakościowe owoców. Ale to nie wszystko, dlatego że okazuje się, że możemy jeszcze aktywniej chronić owoce przed ordzawieniami, stosując jeszcze inne ciekawe kombinacje. I kolejnego doświadczenia, które omówimy następnym razem.